Jest gołąbek z żółtą obrączką. Głodny jak nie wiem. No taka ta pogoda też niekorzystna, bo to pada. Znaczy, że pada to dobrze, no. Stworzenia mają co pić, ale aż tak, żeby padało, no to trochę przesada. No i głodny, głodny. Żółta obrączka i tipes ma, tam na pewno ma numerek telefonu. Ale no radzi sobie, to nie ma powodu go oczywiście łapać, zmieniać mu biegu historii. Jest ten biały gołąbek. O, tu jeden już się częstuje sam z reklamówki. Gołąbki już jadły, bo ja tutaj łapałam takiego ze znacznikiem. Tam gołąbeczek jest, był u mnie w leczeniu. A żeby go jeszcze tak odznaczyć, to mu dałam znacznik biały z numerem telefonu mój i brązowy. Bo to tak po prostu. Tutaj jest więcej gołąbków z moimi znacznikami. Ale ten to był tak niedawno wypuszczony, więc muszę go mieć tu na oku. Ten młodziutki nie odleciał. Ma obrączkę i ma znacznik żółty. Zaraz tutaj sypnę gołąbką, może się jeszcze jakieś pokażą, ale ja tu byłam u nich rano i teraz przyszłam jeszcze raz, bo właśnie ze względu na gołąbka, że tutaj chciałam złapać zaplątanego. No, tu też z moim znacznikiem białym. No i się jeszcze pojawił właśnie gołąbeczek z żółtą obrączką. A ja przyszłam, żeby zaplątanego gołąbka złapać. Młodziczek też sobie bardzo dobrze tu radzi. Ten, który się urodził w pergoli. Patrzcie, tutaj biedaczek przyszedł bliziutko. No, mogłabym go złapać, ale no nie ma potrzeby. Co go będę łapać? Cośkolwiek może by tu widać było na tej obrączce, ale nie będę go płoszyć. Akurat z tej strony jestem. Zaraz może jak mu tu dam. O, się przestraszył. Zobaczył, że za blisko jednak jest. Pocztowy gołąbek, no to też nie jest taki, kochani, no jak bardzo głodny, to przecież nie będzie uciekał od człowieka, bo jest przyzwyczajony, że człowiek mu daje jeść. Może coś tam się odczyta z tej obrączki. Coś widać, ale to by trzeba było stop klatkę zrobić. Stop klatkę i może by tam... Może tam... Nie, no niech się naje, nie będę go tu płoszyć. To nieważne jaki ma numerek, ważne, żeby gołąbeczek, żeby sobie pojadł. O, poszedł tam dalej. O, rozpycha się skrzydełkami, głodny. Rano go nie było.
Rano go nie było teraz. Teraz tutaj dotarł do gołąbków. Leży podbierak, bo wyłapałam gołąbka. A niech sobie. Kochani, niech on sobie, niech się naje. Niech się naje bidok. Chwilę gołąbki dostaną, żeby się najadł lotnik. Żeby napełnił te swoje zapasy, uzupełnił. Tak jak ktoś ładnie napisał gdzieś kiedyś, tak jak samolot. Paliwem się uzupełni paliwo i będzie leciał dalej. Odpocznie.